So I do it like you. You made me a fool. I can be blaming just you. So I do it like you.
Cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Jestem zafascynowany Tobą. Przepraszam od niedawna, bo dopiero od czasu, kiedy robi, zacząłem robić taki pełny research na Twój temat. Weszłaś, poprosiłaś o ciepłą szklankę wody, zaczęłaś patrzeć, jakie mam książki, zapytałaś też, na którą stronę wychodzą okna. A jakie to ma wszystko znaczenie? Ta woda, te książki, te strony.
Dla mnie ma, niekoniecznie musi mieć dla Ciebie. Ja po prostu lubię jasne wnętrza, więc kiedy tutaj weszłam, to od razu zastanowiłam się, czy mogłabym tutaj mieszkać. I pierwsze moje pytanie, być może mogłabym tutaj mieszkać, bo metraż nie ma tak wielkiego znaczenia. Większe znaczenie ma to, czy tutaj jest kontakt ze słońcem. To znaczy, czy rano, a najlepiej po południu, bo rano słońce jest bardzo krótko, mm, pokazuje się i potem szybko przesuwa się, idzie wyżej, sięga zenitu i dopiero potem tak powoli, uroczyście, tak bez pośpiechu i tak, mm, tak jakby chciało nas dopieścić, zaczyna się obniżać. I po południu słońce jest najcudowniejsze. Jest takie jak dobry przyjaciel. I tego dobrego przyjaciela warto mieć ze sobą w domu.
I nie zamykasz nawet żaluzji kiedyś.
W ogóle nie mam. Właśnie dlatego. Mam bardzo duże okna i mam je zawsze odsłonięte. I nie rozumiem ludzi, którzy mówią, słońce im przeszkadza.
<laughs> Mi ono przeszkadza tylko jak czytam książkę i, i razi mnie w oczy.
Nie, no to wtedy ja, ja bym wtedy po prostu usiadła tak, żeby słońce dotykało mnie w policzek, a nie padało wprost na książkę.
Inaczej.
I wtedy mam przyjaciela tutaj jednego, a tu drugiego.
Czym dla Ciebie jest życie?
Podróżą oczywiście. <laughs> Taką podróżą, która jest pełna przygód, ale każda podróż taka jest.
Mhm.
Bo i to jest najbardziej niesamowite. Szczególnie jak sobie uświadomiłam, nie wiem, czy mam powiedzieć całą tę historię, czy mam ją trochę skrócić, ale może ją trochę skrócę. Zaczyna się rok, ja zaczynam się zastanawiać, hmm, dokąd miałabym ochotę pojechać.
Dokąd pojadę?
Tak się zaczynam rozglądać, otwieram mapę, czytam sobie różne nazwy i tak robiłam już jak byłam dzieckiem. Uwielbiałam po prostu oglądać mapy i czytać encyklopedię. I tak czytałam encyklopedię, oglądałam te mapy, aż pojawiało się coś takiego, co mnie fascynowało i mnie tak przyciągało i nie mogłam od tego oderwać oczu. No i teraz do dzisiaj tak mam. I jak zastanawiam się, dokąd wyjechać, to właśnie zaczynam oglądać mapę i od razu odrzucam te miejsca, które są łatwe, które są przewidywalne, które są dobrze opisane. Dlatego, że Kiedy jedziesz po takiej drodze, która już tam dużo jest drogowskazów i stoją ławeczki, żebyś się przypadkiem nie zmęczył, to bardzo szybko robi się nudno. A jeżeli tak ustawiasz swoje życie, żeby zawsze było ci przyjemnie i wygodnie, to to jest tak, jakbyś miał to swoje M dwadzieścia i wracał do niego i siadał w wygodnym fotelu. I przychodzi taki moment, kiedy twój umysł się przyzwyczaja do siedzenia w fotelu, twoje ciało przyzwyczaja się do siedzenia w fotelu i właściwie nie masz już ochoty na nic więcej. I tak sobie myślisz, takie słabe jest to życie, no kurczę, tylko ten fotel i fotel. <laughs> No właściwie mógłbyś wstać z tego fotela, mógłbyś wyjść z tego M dwadzieścia i pojechać dookoła świata. I teraz nie mówię dosłownie o tym, że jesteś tutaj w tym mieszkaniu, tylko mówię o tym, że można swoje życie przeżyć siedząc w fotelu, ale można też próbować przesiadać się na bardzo twarde krzesło i uczyć się, jakby w tym krześle usiąść i jakby się do tego krzesła dostosować, żeby doświadczyć czegoś zupełnie nowego, żeby nauczyć się zupełnie czegoś nowego, a jeszcze to krzesło w dodatku nie tylko jest twarde, ale i czasami podskakuje i spadasz z niego i zdarza się, że spadasz na twarz i wtedy nauczyć się też wstawać na własne nogi i iść dalej. To tym jest właśnie życie.
No właśnie.
<laughs>
Czyli docen- coś, co ja głoszę, staram się mówić, doceniajmy te negatywne momenty naszego życia, bo wtedy nam będzie się tak naprawdę dużo łatwiej żyło.
Znaczy one, bez nich w ogóle zamienilibyśmy się w roboty. Bo gdyby wszystko było codziennie łatwe i gdybyśmy nie musieli wkładać w to żadnego wysiłku, to bardzo szybko nasze rozumy przestałyby działać, bo po prostu nie byłyby potrzebne. A trudne zdarzenia i takie, szczególnie takie nieoczekiwane zmiany, które tak przychodzą i łapią człowieka za szyję, że właściwie nie wiadomo, czy jeszcze w ogóle uda się zaczerpnąć oddechu, to tylko właśnie takie sytuacje uruchamiają w nas różne siły, które wcześniej były skrywane, no bo jeżeli nigdy nie używasz takiej siły ani do tego, żeby wymyśleć coś nowego, ani do tego, żeby odnaleźć się w nowej sytuacji, to nawet nie wiesz, że taką siłę masz. Więc te wszystkie zmiany nieoczekiwane i takie zdarzenia, które nas tylko teoretycznie przestraszają, są potrzebne do tego, żebyśmy szli dalej, żebyśmy byli coraz silniejsi, żebyśmy byli mądrzejsi, żebyśmy nie przestawali myśleć.
Mhm. A za co lubisz życie?
Za to, że jest. <laughs> Za to, że jest.
Czy od zawsze doceniałaś życie? Czy zawsze wiedziałaś, że może być tak fajnie, jak jest teraz?
No, dokładnie odwrotnie, bo myślę, że docenić życie potrafi tylko ten, kto prawie je stracił. Tak jak chyba ze wszystkim. Nie wiem, nawet jak się jest świeżym kierowcą i wsiadasz do samochodu pierwszy, drugi, dziesiąty, nawet dwunasty raz i ci się wydaje, że jesteś fantastyczny i, i możesz jeździć szybciej niż mówią przepisy, do chwili, kiedy będziesz miał pierwszy wypadek i wtedy dopiero, i wtedy dopiero uświadamiasz sobie, czym naprawdę jest ten samochód i jak bardzo kruchy ty jesteś jako człowiek. No to z życiem też tak jest. I są dwa sposoby. I zwykle ludzie nie zastanawiają się nad tym, bo to się dzieje instynktownie. Można albo patrzeć na rzeczy w sposób konstruktywny i pozytywny i starać się budować coś dobrego, albo można koncentrować się na tym, co jest złe i dołować siebie samego i zmierzać prosto gdzieś w jakąś otchłań. I jeszcze cały czas narzekać, że lecę w otchłań. <laughs>
Ty wybierałaś tę opcję pierwszą.
Tak, przez wiele lat, ale właśnie, bo to gdybym wybierała tę opcję pierwszą, to jeszcze okej, gdyby to był świadomy wybór, ale właśnie chodzi o to, że to zwykle nie jest świadomy wybór, tylko tak człowiekiem steruje nie tylko to, co ma zapisane w podświadomości, ale też to, co znajduje się w tym, co ja nazywam zbiorową podświadomością, czyli w tym, co nas otacza. No bo zobacz, <laughs> życie w naszej zachodniej cywilizacji jest oparte głównie na różnych śmieciowych informacjach, śmieciowych rozrywkach, śmieciowych używkach i śmieciowym jedzeniu. Jeżeli otacza Cię taki świat złożony z różnych bezwartościowych rzeczy, bezwartościowych informacji, bezwartościowych produktów, to sam już w końcu nie wiesz, co jest wartościowe, a co nie, co jest prawdą, co jest fałszem, co jest dobre, a co jest złe. I nie jesteś w stanie podejmować świadomych decyzji, tylko tak płyniesz na fali tych śmieciowych rzeczy, które Cię otaczają.
Też na takiej fali płynęłaś?
No,
I w którym momencie zorientowałaś się, co było potrzebne do tego, żebyś zorientowała się, że tak nie chcesz?
zorientowałam się, że nie chcę. Czyli świadomie dokonałam takiego wysiłku, żeby rozejrzeć się dookoła siebie i stwierdzić, że nie jestem tym, kim chciałabym być. Nie jestem taka, jak chciałabym być. To wcale nieprawda, co mi się wydaje na mój własny temat. Chciałabym być silna, odważna, wytrzymała i uczciwa, ale tak naprawdę, jeżeli spojrzę ja sama na siebie w lustrze i przed samą sobą Wyznam prawdę, no to, <laughs> no to błagam, no. Nie jestem ani odważna, ani uczciwa, ani silna, bo przecież tylko ja wiem, mówię o czasach kiedyś, bo tylko ja wiem, jak czułam się kiedyś, kiedy byłam sama, kiedy nikt mnie nie widział, a ja po prostu leżałam na podłodze i płakałam. I gdyby mnie ktoś zapytał, ale właściwie dlaczego płaczesz? No przecież zobacz, masz fajną pracę, piszesz książkę, robisz różne rzeczy, mówiłaś, że je lubisz.
Mhm.
I nie byłabym w stanie odpowiedzieć, dlaczego płaczę. Ja po prostu byłam bardzo smutna w środku. I stwierdziłam pewnego dnia, że ja chyba jestem taka smutna w środku, dlatego że ja cały czas czekam, aż ktoś przyjdzie i mnie uratuje przede mną samą. I mnie pocieszy, i mnie gdzieś zaprowadzi w jakieś fajniejsze miejsce, gdzie pff, zdarzy się coś takiego, co jakoś moje życie zmieni. I stwierdziłam, że to nie ma sensu, żeby dalej żyć w taki sposób i czekać na to coś albo na tego kogoś. I pomyślałam, właściwie uświadomiłam sobie, bo ja to wiedziałam od dawna, <laughs> że jedyną osobą, która wie, jak to zrobić, żeby być szczęśliwym człowiekiem, w moim przypadku, jedyną osobą, która zna moje wszystkie najgłębsze, prawdziwe marzenia, jedyną osobą, która jest w stanie zmotywować mnie do zrobienia tego, jestem ja sama. Więc wzięłam się w garść, podwinęłam rękawy i zabrałam się do pracy.
A jak bardzo nisko upadłaś w tym byciu bezradną?
No, tak nisko, że próbowałam sobie odebrać życie. To chyba bardzo nisko. Bo to znaczy, że już w ogóle nie chciałam żyć. To znaczy, że w ogóle nie wierzyłam w życie, ani nie wierzyłam w siebie, ani w nic.
Przed y, tą sytuacją były narkotyki?
Teraz to jest tak, że właściwie wszyscy próbują tego i, i to się nie wydaje niczym szczególnym. I ludzie szukają jakiegoś odlotu od rzeczywistości. I to jest dokładnie, co ja robiłam, bo przecież ja nie zażywałam regularnie narkotyków, ja tylko szukałam czegoś, co, no to jest, tak jak mówiłam przed chwilą, tak? <laughs> Chciałam, żeby ktoś mi pomalował świat, żeby ktoś go pokolorował, bo ja sama siedziałam w tej szarości i płakałam nad sobą. No i dlatego chwytałam się różnych rzeczy, które wydawało mi się, że tę szarość rozproszą. Ale tak naprawdę ja szukałam iluzji, która pozwoli mi na chwilę zapomnieć o tym, że jest szaro. Bo przecież żaden papieros z marihuaną nie nada życiu prawdziwych kolorów. On tylko sprawi, że otoczy cię taka chmurka, która na chwilę przesłoni twój wzrok i będzie ci się wydawało, że jest kolorowo. Ale jak ta chmurka przeminie, no to będzie szaro.
Jesteś teraz w związku?
Nie. Jest mi bardzo dobrze. <laughs>
Ale od, jakby między tą niechęcią do życia, tym płaczem na podłodze, do tego, co teraz mówisz, musiało minąć dużo czasu, musiałaś się dużo rzeczy nauczyć.
Tak. Tak. Mhm.
I co byś poradziła takim osobom, które właśnie są bezradne, które nie widzą sensu życia, które są zapychane tymi szkodliwymi rzeczami, które są wkoło nas?
Wyobraź sobie szczerozłoty wazon.
Mhm.
Ten wazon stoi na stole. No i teraz od Ciebie zależy, czym ten wazon zapełnisz. Czy będziesz wrzucał do niego śmieci i będziesz narzekał, że jest taki śmieciowy i że słabo się czujesz, no bo ten wazon niby jest pełen, ale tak naprawdę jest pusty. Czy też podejmiesz świadomą decyzję o tym, że od dzisiaj nie będziesz wrzucał do tego wazonu śmieci, tylko najpierw przeprowadzisz choćby niewielki research na temat tego, co jest śmieciem, a co nie jest śmieciem, a później podejmiesz decyzję o tym, że od dzisiaj postarasz się codziennie do tego wazonu wkładać przynajmniej jedną rzecz, co do której masz pewność, że jest pełnowartościowa. Jest coś prostszego na świecie?
Czyli odpowiednie jedzenie, książki.
No tak, bo rzeczywiście jest wiele takich rzeczy, które istnieją dookoła i nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak bardzo zapychają, zapychają w tym sensie, że wypełniają cię śmieciami, zarówno twoje ciało, twój umysł, jak i twoją duszę. To, co zapycha nas, zamula nas umysłowo. Druga rzecz to jest to, co zamula nas w ciele. Jedzenie, które teraz jest produkowane w fabrykach, w takich przemysłowych, hurtowych fabrykach pożywienia, jest robione z rzeczy, które nie mogą być naturalne i świeże, dlatego że naturalne i świeże po prostu szybko się psują i są za drogie. Dlatego bierze się jakąś tam rzecz, która pochodzi z natury i dodaje się do niej bardzo dużo różnych chemicznych, syntetycznych rzeczy, które ten skrawek naturalny odpowiednio zakonserwują, sprawią, że to coś nie będzie się psuło, że będzie mogło leżeć przez kilka miesięcy na półce, że będzie ładnie odpowiednio wyglądało i że będzie tanie. Ale te chemiczne dodatki do jedzenia zawierają różne substancje i niektóre z nich są na przykład takie, które nazywają się ekscytotoksyny. To są takie substancje, na przykład w glutaminianie sodu. Glutaminian sodu to jest coś takiego, co dodaje się do jedzenia po to, żeby dać Ci iluzję smaku. To nie jest coś, co nadaje jakiś lepszy smak temu czemuś, tylko to jest coś takiego, co oszukuje Twoje receptory smaku i zmusza je do myślenia, że to coś ma lepszy smak niż w rzeczywistości. Ale jednocześnie ten glutaminian sodu zawiera te ekscytotoksyny, które atakują komórki nerwowe w mózgu w taki sposób, że Pobudzają je do takiego poruszenia, że one zaczynają tak drżeć, tobie się wydaje, że jesteś hmm, taki pobudzony albo taki radosny, bo to tak właśnie te twoje neurony zaczynają szaleć, ale one szaleją tak bardzo, że nie mogą się zatrzymać i po prostu umierają. Czyli umierają twoje komórki w mózgu, które się nie odradzają. Jeżeli umierają twoje komórki w mózgu, to wiesz, co to oznacza?
Przestajesz funkcjonować, świadomie myśleć?
No, że coraz trudniej jest ci zebrać myśli, myśleć jasno, racjonalnie, wyciągać wnioski, analizować, tylko jesteś coraz taki bardziej, gdzie ten fotel? Tak bym sobie usiadł, tak bym sobie odpoczął, włączę sobie telewizor. I siedzisz i odpoczywasz przez cały czas. I masz takie poczucie, że właściwie to życie jest po prostu no jakieś bez sensu. Ono jest bez sensu, dlatego że karmisz się śmieciowym pożywieniem dla umysłu, śmieciowym pożywieniem dla duszy i dla ciała.
Jadasz w restauracjach?
Czasami, jeśli muszę, a czasami muszę. Muszę na przykład dlatego, że jestem gdzieś w bardzo dalekiej podróży i nie ugotuję sobie, tylko muszę zjeść w barze. I wtedy jem to, co jest.
I dajesz radę.
Daję radę.
Bardzo fajne podejście, natomiast mm, co zrobić, kiedy na przykład, bo ja czasem dostaję takie odpowiedzi, jesteś bardzo zmotywowana do życia, hmm. do zmian, do podróżowania, natomiast czasem mam, mam takie odpowiedzi przy swoich wykładach motywacyjnych. No dobrze, ale mieszkam w małej miejscowości, nie chce mi się żyć, zarabiam tysiąc pięćset złotych, nawet nie stać mnie, żeby wyjechać do Warszawy. Co zrobić, żeby zmienić swoje życie, tak?
Zacznij od jednej małej rzeczy, żeby zmienić swoje życie. Podejmij jedną decyzję.
Po kolei.
A ja zawsze podaję taki prosty przykład. Przychodzi gość na siłownię i mówi, dobra, chciałbym wystartować na Igrzyskach Olimpijskich, będę podnosił ciężary. To co, to nałóżcie mi tam z tysiąc kilo, to ja sobie dźwignę. No w życiu po prostu tego nie dźwignie. Masz sztangę? Fajnie, zacznij od dziesięciu kilogramów. Czyli zacznij od jednego odważnika. Spróbuj, jak się z tym czujesz, ale przychodź do siłowni codziennie i podnoś, i ćwicz, a zobaczysz, że tydzień później nałożysz sobie dwadzieścia kilo, a potem trzydzieści kilo i zobaczysz, że nie spadnie ci żaden, bo będziesz coraz silniejszy. Więc zrób jedną rzecz, zmień tylko jedną rzecz dzisiaj w swoim życiu. Podejmij jedną decyzję, taką dobrą, konstruktywną. Nie wiem, na przykład zdecyduj, co jest najważniejsze, tak? W tej sytuacji, w której jesteś.
Mhm.
Czy chcesz naprawić swoje ciało? Czy chcesz najpierw naprawić, na przykład zaczniesz chodzić na siłownię, albo jeszcze prostsza rzecz. Jeżeli chcesz naprawić swoje ciało, bo ci się nie podoba, zacznij od tego, żeby wyrzucić ze swojego jadłospisu wszystko, co jest śmieciem. Zacznij jeść tylko pełnowartościowe rzeczy. Daję absolutne słowo honoru i jestem stuprocentowo pewna, że jeżeli tak zrobisz, jeżeli wyrzucisz wszystkie przetworzone rzeczy, że jeżeli zaczniesz jeść tylko to, co jest zdrowe i pełnowartościowe, To bardzo szybko Twoje ciało zmieni się w taki sposób, że będziesz zdumiony, bo i stracisz wagę, i zeszczuplejesz, poczujesz się silniejszy. Więc można zrobić takie coś. I to wcale nie wymaga jakichś specjalnych narzędzi albo jakiejś specjalnej wiedzy.
A jak wybrać to jedzenie właśnie?
Wysoko wszystkie rzeczy, które są gotowe do zjedzenia i są w jakiś sposób przetworzone, ja to wszystko wyrzuciłam. Dlatego, że sprawdziłam, jak to się robi. Wszystkie te rzeczy, które są w jakiś sposób zmienione w fabryce.
Czyli te też, które mają długą datę przydatności.
Tak, ale to może powiem inaczej. Co jem? Bo to będzie krótsza lista.
Mhm, mhm.
<laughs> Otóż tak, kupuję różne kasze. Jest tak, kasza gryczana palona, niepalona, kasza jęczmienna, pęczak, kasza jaglana, kasza quinoa. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o kaszę. Potem mamy warzywa strączkowe, suszone. Absolutnie żadne puszki, ani żadne mrożonki. Czyli tak, suszona fasola, suszona soczewica w pięciu odmianach, bo jest czerwona, żółta, brązowa, zielona i czarna. Jest ciecierzyca, pyszna, jest czerwona fasola, fantastyczna. To tyle, jeżeli chodzi o fasolę. Są jeszcze inne, ale to taki podstawowy zestaw. Potem mamy warzywa. Ziemniaki, jakie są cudowne. Jeżeli tylko przestaniesz myśleć o nich w kategoriach frytek albo czegoś, co się przygrzewa albo mieli się na masę, tylko jeżeli spojrzysz na ziemniak jak na cud natury, bo jest cudem natury. I na przykład kilka dni temu ja zazwyczaj gotuję takie rzeczy, które są tam wiele różnych składników i różne przyprawy.
Mhm.
Kupiłam ziemniaki, kupiłam brukselkę i pomyślałam, o, ugotuję sobie ziemniaki z brukselką. I zrobiłam tak. Do garnka nalałam gorącej wody. Obrałam ziemniaki, pokroiłam je w kostkę, wrzuciłam do tej wody, dodałam do tego brukselkę obraną z tych zewnętrznych listków i ugotowałam. I nie dodawałam niczego więcej. I dostałam coś absolutnie pysznego, dlatego że jeżeli spróbujesz, jak smakuje taki prawdziwy ziemniak, kawałek po prostu ziemniaka ugotowany i spróbujesz, jaki smak ma prawdziwa ugotowana brukselka, zachwycisz się. Próbowałeś kiedyś?
Nie.
Nie. Zachwycisz się.
Sól?
Można to dać trochę, ale to musi być dobra sól, niejodowana i nieważona.
Czy ty już jesteś na tej swojej właściwej drodze i czy byłabyś na niej, gdyby nie to wszystko, co się w twoim życiu wydarzyło? To jest coś, o czym zaczęliśmy rozmawiać przed programem?
Ale ja zawsze byłam na właściwej drodze.
Tak?
Tak, dlatego że trzeba czasami dostać w skórę, żeby zrozumieć coś.
Co jest słuszne i prawdziwe. Więc moja właściwa droga polegała na tym, że gdzieś w mojej podświadomości znajdowały się różne takie rzeczy, które mnie hamowały i które mnie przyciskały do ziemi, więc życie stawiało mnie w bardzo trudnych sytuacjach po to, żebym mogła znaleźć w sobie siłę i znaleźć prawdę o sobie samej.
A które z tych sytuacji były dla Ciebie najtrudniejsze?
Wiesz co, najtrudniejsze to chyba było takie poczucie, z którym żyłam przez wiele lat, które napadało mnie czasami i było absolutnie poza moją kontrolą i nie, nie potrafiłam sobie z nim poradzić przez wiele lat. Byłam tak bardzo samotna, że czasami jak byłam sama, nawet jak byłam w związku z kimś, nawet jak z kimś mieszkałam, to bywały takie dni, kiedy albo się zamykałam, albo byłam sama i po prostu leżałam i płakałam przez trzy dni.
A co uważasz za swój największy sukces?
To, że jestem. I nie mam teraz tylko na myśli miejsca, w którym jestem, na świecie czy w życiu, tylko to w ogóle, że jestem i jestem świadoma tego, że jestem.
Nawiązując do Twojego zdrowego trybu życia, czy zdarza Ci się brać leki?
Nie, nie mam w ogóle żadnych lekarstw w domu.
A chorujesz?
Nie.
Bo zdrowo się odżywiasz?
Bo, bo dbam o siebie. Tak, zdrowo się odżywiam, prowadzę zdrowy tryb życia, wcześniej chodzę spać. Absolutnie wierzę w to, że sen jest takim czasem, kiedy organizm leczy się sam. Więc namawiam wszystkich do tego, żeby spali tyle, ile organizm potrzebuje. I żeby dostosowali swój rytm dnia do tego, ile snu potrzebuje organizm, a nie odwrotnie.
Jakie jeszcze są rzeczy, których nie używasz w ogóle?
Alkohol.
Znaczy ja też właściwie nie, natomiast...
Ale ja świadomie, bo sprawdziłam, jak alkohol działa na ludzki organizm i zrozumiałam, co to znaczy.
Czyli?
Alkohol zmienia działanie białek w komórkach. Mówiąc krócej, alkohol zmienia sposób, w jaki funkcjonują Twoje komórki. A Ty cały jesteś złożony z komórek. Każda Twoja komórka to jest żywy organizm, taki jak Ty. Czyli jakby Ty cały jesteś złożony z kilkudziesięciu bilionów malusieńkich ty. Jeżeli pijesz alkohol, który zaburza funkcjonowanie Twoich komórek, czyli samego Ciebie, no to Twój organizm traci wewnętrzną równowagę, przestaje być w stanie sam siebie leczyć i sam utrzymywać taką naturalną wewnętrzną harmonię we wszystkim, a to się przekłada na wszystko. Na to, w jaki sposób funkcjonuje Twój umysł, na to, jak się czujesz w swojej duszy i na to, co się dzieje z Twoim ciałem. No i kiedy to sprawdziłam i zrozumiałam tak świadomie, pojęłam, co to oznacza, no to właściwie podjęłam jedyną możliwą i racjonalną decyzję w tej sytuacji, że po prostu nie chcę pić alkoholu i nie piję. Nie jem słodyczy żadnych.
Wino te? A wino?
Jezu, no.
Też nic, do kolacji lampka nie. Znaczy ja też nie piję, natomiast...
No ale wiesz, że wino to jest alkohol?
No wiem, wiem.
A wiesz, co jest napisane?
Lekarze zalecają wino co jakiś czas, tak?
Dobrze, wiesz, co jest napisane w miejscach, gdzie sprzedaje się alkohol? Co jest napisane?
Szkodzi zdrowiu.
A co to znaczy? Jaki człowiek o zdrowych zmysłach jadłby coś, na czym jest napisane, że to jest dla ciebie szkodliwe? Wyjaśnij mi to, bo ja tego nie rozumiem.
Polecam wszystkim e, Twoją wiedzę.
Dziękuję.
Ja z niej będę korzystał. Polecam nie tylko tę książkę, akurat ta jest... E, a nie. A czy to nie jest o tej miejscowości, która... Mm, nie, to nie o tej, która, do której nie ma już jak dolecieć, dojechać. E, biuro podróży małe, biuro podróży, pracownik, któremu mówi, że chciałabyś pojechać.
Tak, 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 to jest ta książka właśnie.
No właśnie, czyli dobrze, Rio Negro.
Bo to jest, tak, to jest najnowsza podróżnicza książka, bo nowsza będzie w maju.
Bardzo dużo ich w ciągu roku wydajesz, wydaje mi się, prawda?
Bo lubię pisać.
Właśnie. Wszystkiego najlepszego, bardzo Ci dziękuję, ale na koniec, jakie plany na przyszły, na ten rok?
Wzajemnie.
Właśnie, dokąd?
Mam też taki plan, żeby zdarzyło się to wszystko, czego nie zaplanowałam. Bo zawsze tak jest. I wtedy życie mi się wywraca do góry nogami, a ja mówię, no właśnie o to chodziło, to teraz już wiem, po co to wszystko było.
To przewracamy nasze życie do góry nogami. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
So I do it like you.